Przepraszamy za spóźnienie. Pamiętajcie, że równo z dzwonkiem byłoby miło was już tu widzieć.
No, i pani Kowalczyk dostała punkty karne. A mnie pani Kujawa.
A ty?
No ja szedłem wolniej.
To wszyscy?
Jeszcze.
Jesteśmy. Dobrze, a więc zaczynamy. Kto chciałby zacząć?
A więc jestem Natalia.
Cześć, Natalia!
Cześć, Natalia. Strasznie boję się szkoły. O, ogranicza mój umysł. Przygniata moją wolność egzystencjalną.
Cokolwiek to znaczy.
A co gorsza, wszędzie widzę moich nauczycieli. Nie mogę spać, nie mogę jeść.
Dobrze, dziękujemy. Ktoś chciałby coś dodać?
Ja. Czemu szkoła nie może być jedynie w niedzielę i święta?
Gracjan, chcesz pogłębić ten temat?
Nie.
Justyna, może teraz ty.
Cześć, jestem Justyna.
Cześć, Justyna!
Mało pamiętam. Właściwie to nic. Staram się wszystko zapisywać, ale nie mogę potem znaleźć notatnika. Wszystko mi się miesza, robię przez to błędy ortograficzne.
Rozmawiałaś o tym z panią Kowalczyk?
A kto to?
Nieważne. Chciałabyś coś dodać?
Dwa plus dwa. Tak, siedem?
Ciekawe. Monika, może teraz ty.
Cześć, jestem Monika.
Cześć, Monika.
Cześć, Monika! Mam dziwny nauk. Nie mogę przestać się uczyć. Wszędzie widzę książkę od biologii. Muszę pisać! Dużo pisać, pamiętać. Tyle muszę wiedzieć. To mnie woła. Czeka i woła.
Moniko, jak wygląda twój dzień?
Szkoła! Dzisiaj znowu zostaję po lekcjach.
Dobrze, a teraz przejdźmy do mojego najdziwniejszego przypadku.
Proszę mnie nie obrażać.
Przepraszam cię. Nie chciałam kogoś urazić. Zboczenie zawodowe. A więc Weronika, powiedz nam o swoim problemie.
Cześć. Cześć, jestem Weronika.
Cześć, Weronika!
Nie uważam, żebym miała jakiś problem. To koledzy mnie tutaj zmusili do przyjścia.
Weroniko, opowiedz nam o swoich punktach karnych. Czy bijesz jakiś rekord?
Co? Punkty? A, ależ nie, ja jestem tylko kolekcjonerką. Pasjonuje mnie to. To mnie uskrzydla. Dodaje mi siły. To taka moja pasja. Chcę burzyć ściany, żeby widzieć tylko punkty w moim indeksie.
To burzenie ścian to wcale nie jest taki głupi pomysł.
Bez serca! Bez ducha!
Usiądź ty lepiej, kobieto! Już widzę, jak nauczyciele myślą po zburzeniu szkoły, żeby tylko ci wstawić punkty karne. I nie patrzy na mnie tym wzrokiem mordercy.
Sądzę, że jest to odpowiedni czas, by wydać diagnozę.
Jest z nami bardzo źle.
O czym wy mówicie?
Jaka jest diagnoza? Jaka, jaka? Muszę to wiedzieć!
Cóż, powiem to tak. Gdyby wymyślili leki na wasze objawy, nie miałabym co robić.
Czyli to stado dziwolągów będzie chodziło po naszych korytarzach i zabierało nasz tlen?
Żebyś widziała siebie z indeksem.
To nie tak.
Słyszycie te kroki?
O nie!
Mam was, gagatki! Co to znowu zebranie klubu pod sedesem? Nie dość, że się nie uczą, to jeszcze trzeba po nich sprzątać.
Natalia, a powiesz mi w końcu, kim jest pani Kowalczyk?
Weronika prosimy indeks. Bardzo chętnie. Wszyscy się wpiszemy. Dobrze, mam.
Tak.